Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj robimy fenomenalne hamburgery. Zabieramy się do roboty. Ja tutaj mam mięsko wieprzowo-wołowe. Zostało mi specjalnie na hamburgery, zostawiłem, tak więc przerzucimy je sobie do miseczki. Postaram się przyrządzić 4 hamburgery dzisiaj. Nie będę robił tego dużo, wszyscy są pojedzeni z poprzednich odcinków, se pojedli, naprawdę. Te bliny były zajebiste. Będziemy później dalej robić kolejne dla siebie. Cebulę będę potrzebował pół cebuli, nawet może nie pół. Najpierw w piórka. Teraz w miarę drobniutko się postaram to pokroić fajnie. To będzie naprawdę to. Takie hambacze fajne. Wrzucam to. Sobie odsunę. Będzie fajnie wrzucić. Od razu trochę pieprzu, trochę soli. Kolejność nie ma znaczenia, tak to się wszystko wymiesza razem. To dla tych, co nie wiedzą po prostu. Dla tak zwanych tumoków gastronomicznych, co nic nie umieją. Trochę tu jest przyprawa, nie powiedziałem, grill pikantny. Muszę dać trochę. Naprawdę nie za dużo. Odbijamy rękaw i jedziemy. Musimy to wszystko wyrobić. Fajnie to trzeba sobie wyrobić na jedną masę. Zmieszam to. Dzisiaj mam dla Was niespodziankę. Zapraszam kolegę. Odpalamy patelnię. Nam kolega będzie smażył ładnie. Z jednej, z drugiej strony na patelnię hop. Kładziemy. Będzie szybciej. Nie dajemy oleju, czekamy aż to się zrumieni na drugą stronę. Wiadomo, żeby kolega nie spalił przypadkiem, zabije później. Naprawdę każda pomoc jest potrzebna. Zwiększymy, może nie na full. Jak się przyrumieni z jednej strony, będzie fajne, przyrumienione, przewracamy na drugą stronę. Ja robię mięso. Żeśmy się zrozumieli fajnie, ja się zabieram. Mam wszystko wymieszane. Jest git, naprawdę super. Sobie posypię od razu deskę. Taki fajny knif. Dla tych, co nie wiedzą, po prostu tam się hambarz nie przyklei do deski. Gdzieś tyle mniej więcej, bo te bułeczki są małe. Sobie porobię 4 kulki z tego mniej więcej jednakowe.
Postaram się zrobić 4 hampki, żeby wyszło. Powiem wam, idealnie wymierzone. Tu jest może trochę hamburgerom jeszcze bym dał, tam niech się smażą fajnie. Ja tutaj co fajnie rozgniotę wszystko. Porobię fajne kotleciki. Wielkość zrobimy wiadomo większe niż bułka, bo się później skurczą troszeczkę. Abyśmy podać patelnię, tam jest patelnia, będziemy zaraz smażyć nasze mięso.
Proszę.
Dziękuję. Tu wezmę, przewrócę na drugą stronę tego hambacza. No idealnie teraz ładnie wyrównamy to. I robimy tak samo z naszym drugim hambaczem, też posypiemy. Postaram się to teraz w miarę szybko zrobić, żeby nie tracić czasu. Wrócimy od razu. Robimy takie w miarę. To nie musi być naprawdę okrągłe, to nie chodzi, żeby to było idealnie okrągłe, to nie idzie na żadną tam jakąś wystawę kulinarną.
Naprawdę super.
To trafi do naszych żołądków później. Będziemy to jedli. Chodzi tutaj o smak. Nasz wygląd też nie jest wiadomo, na drugim miejscu też stoi wygląd. Wiadomo, że jak ktoś będzie wyglądał zagrożeniem, będzie nasrany na talerzu, to ludzie nie zjedzą tego, musi być ładnie też podane, żeby się ładnie wszystko komponowało. Ładnie tutaj przyrumienione, można obrócić. Fajne takie. Poczekamy, aż się nasze rozgrzeje, będziemy smażyć po dwa, bo więcej nam nie wejdzie tutaj. Tak, zwiększymy. Opcja turbo gaz. Nie wiem, co jest śmiesznego w tym. Tak dużo. Jeszcze niech się trochę zarumienią, później kolejne dwie bułki tutaj od razu można odłożyć na bok gdzieś. Zabiorę nasze ciasto na bliny. Zostało tego sporo, będziemy później smażyć na kolacyjkę. Się panowie poczułem jak w Rosji, naprawdę. Nigdy nie byli.
Już bym to.
Ja, to może tak, to jeszcze później może być.
Gdzie to położyć?
Tam najlepiej na blacie gdzieś z boku.
Ja się postaram naprawić, zrobić to, żeby było ok. No i się smaży wszystko. Ostatnią porcję przyprawy wrzucam. Najpierw przyrządzę dwa hamburgery, później sobie zrobimy kolejne dwa. Odwrócę mięso. Się to ładnie, nieładnie się klei, ale z tym sobie poradzimy. Od tego tutaj jesteśmy. Nie ma jak sprawdzić, wezmę sobie, odmierzę jeszcze dla pewności, żeby mieć pewność, będzie idealne. Wszystko uformujemy fajnie. To się wszystko smaży. No to jeszcze raz zapalię. No tutaj coś przed chwilą zgasło. Nieładnie. Wszystko muszę wyrównać. Odłożę naszego hambacza na bok, nasze mięsko. Tym mięsem się zajmę później. Będę musiał skosić po przyprawy, bo wino by się skończyła chwilowo. Później ogarnę. Tu wszystko muszę zetrzeć ładnie. Hambacze nam się fajnie rumienią. Tu wyrzucimy. W międzyczasie pokroję dodatki do hambaczów, co mi będzie potrzebne. No się wszystko smaży. Coś nam się z kuchenką stało, ale jest już ok. To gdzieś wystarczy na jeden raz. Serek żółty tu mam w plastrach. Jeżeli macie ser taki topiony w plasterkach typu Hochland czy tam, to możecie dać. Tu mam taki serek żółty. Także damy sobie ogórka. Sobie pokroję od razu. Maasdamer to jest naprawdę dobry serek. Tu wyłączymy. Jest wyłączony bardzo dobrze. Pomidorka jeszcze. Tu na bok, tu na bok.
To też nam powinno wystarczyć. Odłożymy to sobie na bok. Odwrócimy. Będziemy teraz pilnować naszych hampków, żeby nam się nie spaliły. Ja bym to spróbował odwrócić jakoś. Już widzę, że będzie problem.
Ale to będzie pyszne.
No na pewno. Fajny aromat już. Tak jak twierdziłem, nie musi być idealnie okrągłe. Forma nie ma tutaj dla nas żadnego znaczenia kompletnie. Górki nam są niepotrzebne. Serek zaraz będziemy nakładać. Przy serek będziemy nakładać zaraz jeszcze raz. Przewrócę te hamburgery, ja jeszcze teraz zapieką. Na mięso je położę, żeby się fajnie serek stopił. Będzie naprawdę fenomenalna sprawa. Jak się nam fajnie tutaj wysmaży. One są w miarę cienkie. Nie robiłem aż takich grubych. Serek teraz żółty. Sądzę, że po pół plastra by nam tutaj w zupełności wystarczyło. To przekroimy na cztery części. Już położymy. Tu się nam zapiecze ładnie. Będziemy zaraz naszego hampka montować. Weźmiemy dwa spody. Dwie góry weźmiemy. Hop, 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 hop. Ja dzisiaj przyrządzę hamburgery bez sosów. Jeżeli chcecie, możecie oczywiście dać sos. To zrobię takie fajne będą. Nie każdy lubi sos w hamburgerze. Mi się to później nie lubi, bo się to później wylewa wszystko na ubrania, ten sos cały cieknie. Dlatego zrobię to bez sosów. Niech się jeszcze zapiecze troszeczkę i będziemy wszystko nakładać i montować.
Naprawdę wygląda to fenomenalnie.
Też tak sądzę.
Pachnie też cudownie.
Sprawdzę, czy nam się upiekło.
Czekam już z niecierpliwością, żeby to zjeść.
Ja pomogę, tamtemu jeszcze damy sekundę. Założymy. Prawie idealnie na wymiar bułki. Idealnie.
Poprosiłbym o przybliżenie może, taki zoom, że tak powiem. No i montujemy. Co damy? Sałaty sobie damy trochę. Hop, siup. Ja nie lubię za dużo. Pomidorka damy po plastrze. Hop, siup. Ogórka damy. Dwa plastry, nie będziemy sobie żałować. Cebulki trochę. Raz, dwa. Zmontujemy wszystko. Ale ja tu mam. Nie mam, ale zawsze można zrobić taki myk, żeby nam się to później nie rozleciało. No sobie to weźmiemy, wsadzimy. No i nasz hamburger gotowy. Naprawdę fenomenalnie to wygląda. Ja zaraz zabieram się do jedzenia. Łapki w górę. Do zobaczenia.
Było super, dziękujemy.